3, 1.
2. Siemka.
Cześć!
Saharita.
Jestem Saharita.
Tutaj Michał.
A to musisz jednak, wiesz czemu? Bo jak ty nie powiesz, że jesteś z Iranu, dostajesz, oni myślą, że ty jesteś w ogóle Polakiem.
Tak. Polakiem.
<laughs>
Tak, no ja też, my jesteśmy Irańczykami. Sahar prawie 11 lat temu przyjechała do Polski, ja prawie 9 lat temu przyjechałem do Polski.
I mieszkamy tutaj, wszystko jest jasne.
Nauczyliśmy się polskiego tutaj.
I dzisiaj rozmawiamy na temat dobry, napisał na mnie, mam nauczyciel taki zwyczaj, których nauczyło nas Polska.
Na temat <laughs> na temat dobrych zwyczajów, których tak. No Polska już od właśnie prawie 10 lat jest naszym domem.
Tak.
I no wiele rzeczy tutaj się nauczyliśmy. Wielu rzeczy tutaj się nauczyliśmy.
Chcieliśmy.
Tak.
I dzisiaj będziemy na ten... Ja mam kilka, na pewno ty też masz kilka. Rozmawiamy, co było ten w ogóle...
Może
Czekaj.
jakie są te
Dobry zwyczaje.
dobre zwyczaje, których Polska się nauczyła?
Nauczy.
No to ty zacznij.
Ja? Nie, dobra, robimy taki sang kagaz qechi.
Dobra, jeszcze raz.
Co to jest sang kagaz qechi po polsku?
Wydaje mi się, że to jest kamień, nożyczki, papier.
Tak, kamień.
Wydaje mi się, że coś to jest coś takiego.
Sang kagaz qechi.
O, dobra, ty wygrywasz. No dobra, ty powiedz.
<laughs> To idę pierwszy. W ogóle mieć standard. Ja w Iranie nie miałam za bardzo standardu. Czemu?
Co to znaczy, że nie miałaś standardu?
Standardu. Co to znaczy, że nie miałam? To bardzo dobrze. Co to znaczy, że miałam?
Może wyjaśnij, tak, my tak wchodzimy w każdy temat głęboko.
Wyjaśnię, co to znaczy. Tak, to prawda. Standard nie miałam względem Iran. Słuchajcie, jak nazwa Iran, że wydaje mi się, wszyscy już o tym wiedzą, że politycznie ten kraj ma dużo problemy, jak wszyscy o tym wiemy. To teraz nie będziemy rozmawiać o taki polityczny temat.
Mhm.
Chodzi mi o to, że tam dużo rzeczy, tak, daleko, bardzo daleko, ale efekty, jak mieszkajcie w Iranie, ten polityczne efekty są codziennie i to musisz z tym żyć po prostu.
Daleko jest nas do polityki generalnie.
Na przykład, jak chcesz inwestować, jak chcesz kupić coś w Iranie, to nie jest wcale jak Polska. O temat de faktów, że... Nie, powiedziałaś, że de faktów to... De facto!
Może się de facto. De facto, tak.
De facto. O, pamiętam.
Tak.
<laughs> De facto, że Iran na przykład teraz ma takie problemy z innych krajach. No, problem jest z innymi krajami.
Z innymi krajami.
Inflacja jest teraz w Iranie tak, słuchajcie, dużo, że dzisiaj na przykład dolar kosztuje 100, na przykład mówimy złote, i następny dzień wstajesz, jest 104.
Tak, no i codziennie, codziennie ta cena rośnie.
I czemu ja powiem?
I wcale nie jest łatwo tam w ogóle mieć jakiekolwiek marzenia.
Dokładnie, standard. Co to znaczy ten standard, co powiedziałam, że nie mamy? No, nie da się mieć byle jakim plan albo jakiś standard, że na przykład jakiś mam konkretny plan i trzymam.
No budzisz się Budzisz się i potem już twojego marzenia nie ma.
Nie ma.
I co trzeba robić wtedy? I jako człowiek depresja, frustracja i smutek na co dzień.
Depresja czeka. I zawsze to jest tego pytanie, czemu my takie mamy problemy, nie? Dobrze, że my dostaliśmy tego możliwość i tę możliwość i mieszkamy teraz w Polsce i to jest to, ale jak ja mieszkałam w Iranie, miałam też rutin, pracowałam, ale też na przykład względem podróż, jak dzisiaj granice są otwarte, jak wybuchnie, jak wojna, jak wybuchnie, nagle jest zamykane z granic, więc to nie jest łatwo.
Tę możliwość. Tak. Mhm.
Czasami pracujecie ciężko, internet nie ma w Iranie, więc
Bardzo często internetu, prądu i tak dalej też nie ma. Więc
basicowe, podstawowe rzeczy tam nie ma, więc to jest bardzo trudno mieć jakby standard, bo jak
tak. No nagle ja kiedyś prowadziłem zajęcia z polskiego z moją mamą w Iranie i nagle wiesz, jeb, internetu nie ma.
prąd nie ma, woda nie ma.
Prądu nie ma. Przez 4 godziny, następne 4 godziny nie ma w ogóle prądu.
Tak. Jeszcze problem, twoi rodziców mieszkają w takim miejscu, że jest woda dużo tak naprawdę,
Tak. Na północy Iranu jest dużo wody.
ale w Teheranie teraz jest problem z wodą. Nic, to jest taki, mówię Wam, problem w Iran to nie jest tylko, że zarobki, możliwość na temat pieniądze, to są takie więcej problemy do tego, bo
Tak, tam są podstawowe problemy człowieka, podstawowe takie prawa człowieka, które, nie wiem, prawo do wody właśnie, prawo do tego, żeby móc pić wodę na przykład z kranu chociażby, co nie?
prąd i
I tego prawa, tak jak Sahar mówi, że w Teheranie na przykład brakuje tego.
jeszcze stolica, to jest w ogóle niemożliwe. Pomyślcie, że na przykład nagle w Warszawie by był nie prąd, a by było nie woda.
Tak.
Jak to było dziwne, nie? Jakby ja nie mogę tego na razie tak nawet obrazić sobie, ale
Wyobrazić sobie, tak, bo to jest nie do wyobrażenia tak naprawdę. A wydaje mi się, że Polacy mają bardzo dużą empatię, dlatego że Polska też jest narodem, Polacy też są narodem, które przeszedł wojnę, które jest takim tak naprawdę narodem takich trudnych czasów.
prawda.
Więc wydaje mi się, że Polacy potrafią zrozumieć Irańczyków w tej sytuacji, dlatego że no, Polska też doświadczyła, Polacy też doświadczyli takiego czasu kiedyś jeszcze.
Tak, to prawda. Tak. Więc wracając do mojej Tak.
Całe szczęście już teraz już jest za tym wszystkim, po tym wszystkim, ale nie jest to coś, co nie można byłoby sobie wyobrazić w Polsce.
Zwyczaje. Dokładnie, więc wracając do temat zwyczaj... Czekaj, dobre zwyczaje, co dostałam w Polsce.
Czaję.
Planować moje życie po prostu. Ten możliwość, że mogę
A to jest bardzo duży przywilej, żeby móc planować swoje życie.
bardzo móc możliwość w ogóle. Ten...
A teraz dzisiaj jakie masz plany?
<laughs> Dzisiaj jest przepiękna pogoda, muszę powiedzieć, że pogoda jest super.
Wreszcie jest jeden z ostatnich dni słonecznych.
Wiem, że zbliża się ten okres, że będzie więcej padał deszcz. I ja, słuchajcie, Kiedyś powiedziałam, jak słoneczko leci, jest super. I to jestem ja. Uwielbiam, kiedy jest słońce, kiedy jest dobra pogoda.
No, rozświetla wszystko.
I plan jest taki, jak kończymy nagrywanie ten vlogu, idziemy i taki będziemy okorzystać ten ostatnie, wykorzystać tego ostatnie chwilę, moment, taki przepiękna pogoda, przepiękne słońce.
Idziemy na imprezę. Wykorzystać!
I co?
Będziemy...
Ty robisz pizzę dzisiaj w ogóle.
Ja robię pizzę z ciasta drożdżowego, to że sam robię ciasto drożdżowe.
Tak, to jest... Mamy szef dzisiaj w ogóle. Szef mamy i robisz pizzę, imprezę.
Tak, bo nasz przyjaciel ma imprezę domową i ja powiedziałem, że mogę mu pomóc.
Tak, i Michał robi pizzę dzisiaj.
Tak.
Od początku, od zera.
Od zera, od ciasta drożdżowego.
Od zera do wszystko. I teraz wracamy.
Tak.
Teraz twój kolej. Powiedz ten zwyczaje. <laughs>
Jakie dobre zwyczaje nauczyłem się po polsku w Polsce.
Tak. W Polsce.
Wydaje mi się, że ja od Polaków bardzo dużo pracowitości się nauczyłem.
Mhm.
Bardzo dużo takiego wytrwałości po prostu w sytuacji, w której jestem, że perspektywa właśnie, to też jest ważne, że ta perspektywa na taką przyszłość, którą mogę zaplanować w Polsce, daje mi siłę, żebym mógł wytrwać po prostu w miejscu, w którym jestem, żebym nawet jeśli na przykład mam jakąś trudną pracę, nawet jeśli mam trudniejsze chwile, to ta perspektywa daje mi więcej energii, żeby nie poddawać się.
Mhm.
A ja bardzo dużo pracowitości się nauczyłem w Polsce od Polaków.
Ja też.
Wydaje mi się, że to jest taka najlepsza cecha, którą mógłbym wymienić tutaj, żeby jak najbardziej pochwalić się, czego się dobrego nauczyłem, jakiego dobrego zwyczaju się nauczyłem właśnie w Polsce.
Dokładnie. Dokładnie.
To jest właśnie jeden z tych zwyczajów, to jest pracowitość. I ta pracowitość wynika z tego, że no Jezu, my po prostu nie, no niestety, bo wiesz, jeszcze też
Pracowitość. W ogóle tak dużo pracujemy. Codziennie, ja 12, a ty?
ja jakieś 10 godzin w ciągu doby pracuję i no musimy, no nie mamy wyjścia i nic nie daje nam za darmo nic, więc musimy zapracować na to, co mamy, na to tak, musimy po prostu tak, no.
Tak. Dokładnie. Musimy mieć siłę i ciężko takie, wiecie, takie, o, taki <laughs> pracować ciężko. <laughs>
Nie jestem jakoś tu.
Tytuł jest taka. <laughs> Nie mam, ale tak.
O, mam trochę, co?
To idziemy do siłowni.
Tak, musimy iść do siłowni.
<laughs> I ćwiczyć.
Albo na tańce, albo na łyżwy.
To w ogóle na łyżwa już.
Ja już zacząłem sezon na łyżwy.
Ja raz tylko byłam.
Mimo tego, że jest wrzesień i już jest jedno lodowisko w Warszawie, które jest czynne, więc Ja już zacząłem tam chodzić.
Za wcześnie.
To znaczy ja raz tylko byłem.
Ja po prostu spróbowałam tylko raz albo dwa razy, tak mi się wydaje, albo bym chciała w tym roku jeszcze raz.
Ale to jest moje wyzwanie na ten rok generalnie. Ja w styczniu byłem dwa razy. Raz w Krakowie, raz w Andrychowie byłem na łyżwach.
Tak?
No i teraz w Warszawie byłem trzeci raz w swoim życiu w ogóle.
O, wydaje mi się, oni nie wiedzą, że w łyżwach w Iranie kiedyś jakaś sport na kobietę też się nie jest zakazane. Nie wolno.
Tak? Ale są łyżwy w ogóle w Iranie?
Tak, teraz jest i wyjść i jest.
Jest lodowisko?
W Teheranie jest jedno.
A.
Jest, ale...
A tylko mężczyźni wpuszczają? Mężczyzn?
Nie, nie, nie. Kobiety też, ale problem jest taki, że widziałaś na ten telewizji freestyle, jest taki competition w ogóle na łyżwy i w ogóle w Iranie nie ma takie coś.
No, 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 no. A, no to widzicie.
Kobiety nie mogą mieć tak, nie wiem, czy mężczyźni też.
Wszystko jest... No. Ale to jest piękne, że jak wchodzimy, wiesz, na lodowisko w Warszawie czy w Polsce, generalnie gdziekolwiek, widzimy te osoby, które tańcą, tak kręcą się na łyżwach.
Te są taka... I właśnie to są takie rzeczy, że...
Ja uwielbiam takie rzeczy widzieć, patrzeć po prostu, chociaż trochę to, co by tutaj trzeba być szczery, ja nie jestem jakimś bardzo dobrym łyżowcem, nie wiem, jak to się mówi.
Ja nie patrz na mnie <laughs> względem, patrz, patrz.
No jak to się mówi, jeśli osoba, która jeździ na łyżwach, to tak, napiszcie to nam w komentarzach, bo to nas ciekawi w sumie.
Piszcie komentarze.
Ale ja nie jeżdżę jakoś dobrze, ja raptem 3 razy byłem na łyżwach, ale to muszę z wami być szczery, że jak patrzę na innych, co tak zajebiście jeżdżą na tych łyżwach, ja zawsze, zawsze tak myślę, że o Jezu, jakby...
Ja jestem taka, a zaraz padnę, a.
Nie, no ja myślę, że ja też chciałem tak dobrze jeździć i patrząc na nich, ja tracę swoją równowagę bardzo często.
<laughs>
I w zasadzie może 3 razy byłem, może tak z 4 razy padłem.
Musisz więcej, no.
Upadłem 4 razy, przewróciłem się 4 razy.
Tak?
No i za każdym razem to było z powodu tego, że patrzyłem na kogoś i tak byłem zachwycony ich ruchami. No ale to jest ogromna zajawka. To wydaje mi się, że no jeszcze mamy słoneczny dzień, jeszcze mamy w sumie jeszcze za wcześnie, żeby to zaplanować takie zimne rzeczy, ale zróbmy to w tym roku.
Spróbuję. No. Że no dokładnie.
To będzie dla mnie takie wyzwanie, tak.
Robimy. Ja z tobą tak też raz, drugi, trzeci raz chyba będzie, taki, ale dawno, dawno czas temu pierwszy raz byłam na wyż.
Damy radę. Musimy, wydaje mi się, że nawet kupić swoje łyżwy, bo za każdym razem wypożyczenie to będzie za drogo.
Tak, jak będziemy często tak robić, no czemu nie?
Dobra, dobra.
Zaczynamy nowy sport. <laughs> Tak, łyżwy.
Sport, tak. No mega, mega to jest sport, który tak rozrusza człowieka i jak jeździć też na tych łyżwach też.
Wydaje mi się, że jest wypadek.
Co? O Jezu. Nie wiem.
Bardzo słabo wygląda.
Ta kurwa.
Wow.
Co? Nagrywa też.
To jest właśnie problem, że jak coś się dzieje, <laughs> nie uważasz tak, że zamiast ludzi idą pomagać komuś, zatrzymają się i nagrywają.
O ja pierdolę.
No, ludzi.
Tak.
Wow. Ale naprawdę wydaje mi się coś...
Czemu? My zawsze jak nagrywamy na YouTube, <laughs> kiedy byliśmy na ten Podlasie, też ja widziałam wypadek.
Jezu.
A teraz następny raz jest taka sytuacja, a to jest w ogóle trochę jest blisko, ale jeszcze jest trochę daleko, nie wiem, jak to powiedzieć.
No, no, no. Ale widać przez okno.
Ale widać. Dobra, wracamy, no zobaczymy, co będzie.
Dobra.
Mam nadzieję, że to jest taka...
O Jezu, ale to jest taki dym, że po prostu, wiesz, kaplica, widzisz?
No właśnie, nie wiem, co to jest.
Ja
<laughs>
nie mogę.
Ja też nie mogę. Dobra, wracamy do nasz temat.
O Jezu.
To jest drugi raz, że w ogóle jak nagrywamy na YouTube, jest jakiś...
Tak, widzimy wypadek.
To ostatni raz byliśmy w Podlasie.
Na Podlasiu, jak w Bielsku Podlaskim byliśmy też tuż przed naszymi oczami.
To był taki boom.
Tak, no, to co...
Taki accident.
Tak, podlinkujemy wam ten odcinek, bo Sahar tam wskazuje, że tutaj było właśnie boom.
Taka boom. I teraz, o, już jest mniej, dobra. Wydaje mi się, że ten katastrofa już jest.
Ta katastrofa.
Ta katastrofa już nie jest aż tak katastroficzna. <laughs> Nie wiem, powiedziałam tak, czy ma sens, czy nie, ale już jest okej. Co rozmawialiśmy?
Rozmawialiśmy na temat tego, że jak bardzo, czego się nauczyliśmy od Polaków.
A, nauczyliśmy. Dużo rzeczy.
Jakich zwyczajów.
Ja w ogóle teraz od momentu, że na przykład mieszkam w Polsce, mogę planować przyszłość bez stresu. I to nie jest tak, że mam znak pytanie, co za 5, co za rok, co za 2.
Tak.
Mam takie kilka jeszcze obawy. Dokument w Polsce jest bardzo, kilka obaw.
Kilka obaw.
Są takie momenty, że dalej mam znak pytania, co dalej z dokumenty i w ogóle tak dalej, ale to są tylko dokumenty. Względem jakby oszczędność pieniędzy, oszczędzanie pieniędzy.
To, że ty trochę rozrzutnie żyłaś, <laughs> co prawda, ja cię nauczyłem trochę oszczędności.
I wiesz, w ogóle to jest... <laughs> W ogóle nad tym ja mam problem, to prawda.
<laughs> No ja bardzo skromnie żyję generalnie <laughs> i wydaję tylko kiedy muszę.
Ja w ogóle... On jest naprawdę pro, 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 a ja w ogóle jestem taka.
Ja jestem cebularzem. Jestem cebulą.
Sahar to dostaje pieniądze, jutro nie ma.
Tak. No ty trochę traktujesz tak po irańsku, że po persku się mówi, że pieniądze to są brud na ręce, że przechodzą i odchodzą, przechodzą i odchodzą.
Jestem taka, że na ręce. I to jestem ja. I tak, wydaję pieniądze bardzo łatwo, tak mi się wydaje.
Nie, no ja też z łatwością, jakby wiesz, jeśli chodzi dla swojej przyjemności czy coś, wiesz, na łyżwy na przykład, czy coś, to...
Nie, to naprawdę to jest też, wiesz, to ty potrafisz być tak, że na przykład oszczędzam tyle, ile pieniędzy i trzymam i nie dotykam. A ja jestem taka, że mówię dla siebie w tym miesiącu tak oszczędzam, nie dotykam.
No w sumie teraz przed chwilą ci powiedziałem, <laughs> że od dawna nie miałem tego płynu do mycia podłogi.
No tak, właśnie, on...
I użyłem szamponu zamiast.
Tak, on na przykład takie rzeczy nie kupi, jak nie, ale nie, jaki budżet masz tak konkretny, to nie masz jak to robisz.
<laughs> Nie no, kupuję, tylko że zapominam i jakby... Właśnie ja nie mam budżetu. Nie. Ja robię tak, że po prostu w ciągu miesiąca Kupuję tylko rzeczy, które muszę, które już jest na granicy jakby, wiesz, jeśli, nie wiem, mam ochotę na pomidory, to kupuję sobie pomidory, ale nic takiego zakupu, że o, mam teraz jakby taki, muszę tak estatystycznie, nie estatystycznie, statystycznie muszę zrobić tyle i tyle zakupów i muszę zrobić, to nie robię czegoś takiego.
A. Dobre jest. To jest taki dobry cech też Polacy mają.
Tak?
Tak.
Wydaje mi się, że no, pragmatyczność też jest dobrą cechą, chociaż ja dużo Polaków takich rozrzutnych też poznałem, ale no, wydaje mi się, że takiej pragmatyczności też, ale nie powiedziałbym, że tego się nauczyłem od Polaków, ale tego jakby synchronizowałem się z Polską, tak.
Nie, ty to miałeś, tak. Ale Polacy tak mają ten cech dobry, że potrafią się ten cechę, że potrafią się oszczędzać pieniądze.
Synchronizowałem się. Tę cechę.
Ale chyba jest trochę od historii też jakby, to jest taka...
Tak, no trudna historia, nigdy nie wiesz, co będzie, trzeba zawsze jedzonko w słoiku trzymać, w piwnicy, tak.
Trzeba coś mieć, trzymać na piwnicy <laughs> i mieć coś na takie momenty, że no, nikt nie wie, kryzysowe, co będzie i tak dalej.
Kryzysowe. Tak, więc to jest ważne.
Ale właśnie był taki moment, że ten historia z dronem, jak był kilka dni temu na tego, że widziałam, że ludzi od razu do bankomat i gotówką i nie było nigdzie gotówką w bankomacie, żeby miał...
Ja wtedy byłem w Turcji, więc nie wiem.
A ciebie nie było, ale ja byłam i jak była ten cała sytuacja, nie rozmawiamy o politycznej, na pewno o tym wiecie i tak. Tylko chciałam powiedzieć, że od razu jak byłam w ogóle, chciałam wracać do domu i potrzebowałam gotówką, bo musiałam coś zapłacić w gotówką. Ja weszłam do bankomat i widziałam, że to jest limit i nie da się, bo tak wszyscy gotówką tak wybierali i nie było jak.
Tak? O Jezu.
Więc to jest, że Polacy wiedzą, co robić, jak jest taki moment
Kryzysu.
kryzysów, bo kiedyś mieli dużo problemy i jesteście taki osobami, co wiecie, musicie mieć tak, trzymać na przykład jakieś pieniądze, musi być jakieś gotówką, musi być jakieś jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Jest taki dobry, wydaje mi się, cech, jakby jesteście gotowi zawsze na taki moment. Ja na przykład odwrotnie jestem, <laughs> ja jestem zawsze niegotowa i jak jest problem albo jakieś coś, ja ostatnie chwile orientuję się, co ja muszę robić, jakby.
No ale uczysz się.
Uczę się, tak.
Uczysz się, żeby tak, żeby więcej sobie zaplanować taką przyszłość i być gotowa też no.
Tak. Organizacja w ogóle w domu mam dobrze. <laughs>
Nie, no ty masz bardzo dużo. Ja wiele rzeczy się nauczyłem od ciebie, wielu rzeczy się nauczyłem też od ciebie, takiej właśnie organizacji, też takiej, wiesz, pomogłaś mi w mieszkaniu też z układaniem różnych rzeczy, więc tak, jeszcze jest kuchnia u mnie do zrobienia.
O. Tak. O, taki, no. Kuchnia jeszcze jest, nie mówiliśmy. Musimy. Chcesz robić nagrywanie, kiedy robimy to?
Możemy, możemy.
<laughs> Musimy nagrać, pokazywać wam, bo
Moja kuchnia jest dość patologiczna w sumie, bo
Jest patologiczne, to mieszkasz w takim nie, jeszcze nie zremontowane, więc jakby to jest taki oryginalnie jak od początku, jak to mieszkanie było i to po prostu nie jest patologiczne, jest trochę stary, jakbym powiedział.
Tak. I trochę jest potem... No tak, to prawda.
Tak patologiczne nie jest. <laughs> Tak, ale teraz ludzie mają, wiesz, taki obraz, nie wiadomo co.
<laughs>
To jest taki stary, taki basicowy
Dobra, to w takim razie kuchnię zrobimy też z udziałem Państwa i pewnie <laughs> byłoby dziwne, że moja kuchnia była na Twoim kanale, ale
odcinek. Nie, nie, to nawet tak.
zrobimy odcinek z organizowaniem kuchni na moim kanale w takim razie.
Zapraszamy. Tak, to jest twoje mieszkanie, twoje, to nawet lepiej na twój kanał, to trzeba.
<laughs> Dobrze, to zrobimy to zorganizowanie kuchni, bo jeśli chodzi o same mieszkanie i wszystkie rzeczy, które są w mieszkaniu, to tak, świetnie, świetnie nam poszło.
To dobrze, tak jakby świetnie już. Ta jaki robiliśmy 5 godzin, nawet nie całkiem 6, taki super.
No, 5-6 godzin, tak.
I jeszcze teraz twoje mieszkanie wygląda super fajnie.
Tak.
Jest taki vibe.
Jest taki bardzo fajny vibe, tak.
Taki vibe jest teraz, to jest tak super.
Tak.
Więc kończymy. Ostatnie rzecz, taki zwyczaje. <laughs> Zwyczaja. Teraz jak się mówi?
Zwyczaj. Jeden zwyczaj.
Dobra, ostatni zwyczaj, że wam chciałam powiedzieć, ja uczyłam się w Polsce. Bardzo jestem do tego wdzięczna. I to jest to, że teraz ja nie boję się jakby mieć taki plan za 5, za 10 lat. Bo kiedyś w ogóle bałam się mieć jaki taki długi.
No bałaś się,
Że tak planujesz i później, wiesz, tak, i idę na marne, nie?
że nie uda się.
To dostaję taki, wiecie, broken heart, tak chciałam, to nie wyszło.
Tak. Będziesz miała załamane serce i frustrację za to, że nie zrealizujesz tego, co rozmarzyłaś.
Tak. I frustracja. Teraz nie boję się. Teraz nie boję się. Staram się mieć jakby, teraz wygląda jak job interview, że za 5 lat co masz plan na przyszłość?
<laughs> Co, gdzie widzisz siebie? Gdzie pani siebie widzi za 5 lat?
Lat, tak. I tak mam, że myślę o tym. I już nie boję się, bo w Iranie bałam. Bałam mieć jakieś konkretne, jakieś perspektywy przyszłość, bo myślałam, że jakbym tak mi się nie uda. Zwłaszcza, że mam taką sytuację, że myślałam, że ja zaczynam mieszkać i chciałam Francji, nie? I to jest to, że ja planowałam, uczyłam się francuskiego przez 3 lata, tak, i wszystko, i później jak nie dostałam wizy, słuchajcie, myślałam, że koniec mojej życia, koniec świata. I to był ten moment, że pierwszy raz uczyłam się.
I to też był efekt Iranu tak naprawdę, bo gdybyś...
Tak, to był efekt Iranu, że jestem z Iranu i to tam już przestałam planować co dalej.
Tak.
I ten moment od razu, jak już mieszkałam w Polsce, oczywiście był super, ale potrzebowałam taki, słuchajcie, czas, jakby rozumieć, teraz mogę, teraz nie muszę bać.
Mhm.
Jestem teraz w stanie jakby bać się, teraz mogę planować co dalej.
Bać się.
Za 5, za 3, to jest piękna rzecz.
I to jest piękne właśnie. To jest taka, daje nam takie uczucie, że jesteśmy ludźmi, Że mamy opanowanie nad swoim życiem, że jesteśmy panami swojego życia.
Dokładnie. Więc dziękuję.
I te panią swojego życia.
Tak, więc dziękujemy. Jesteśmy wdzięczni.
Dziękujemy. Wdzięczni, jesteśmy bardzo wdzięczni za oglądalność, za to, że piszecie tyle miłych słów.
Słów.
Po prostu jesteśmy pod wrażeniem. One są przepiękne i
Naprawdę był ogień jednak.
pali się, pali się miłosny ogień.
Pali się, pali się. Dobra.
<laughs> Dobra.
Uciekamy.
Trzymajcie się.
Wracamy do Was jeszcze raz. Piszcie komentarze.
Do zobaczenia.
Jeszcze sharing is...
Caring.
Tada!
Tak, udostępniajcie ten film, jeśli uważacie, że komuś mogło się przydać i otwierać jakieś okna do nowego świata.
Jest warto. I uczymy się, widzowie, co to jest do widzenia po persku.
Uczymy widzów.
Widzów.
Khoda hafez.
Khoda hafez. Khoda hafez!
Khoda hafez. Cześć.